Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q and A na moim kanale. I słuchajcie, na ten odcinek mam dziesięć pytań tak samo, tyle że tylko jedno pytanie było pod ostatnim odcinkiem Q and A, a reszta to jest wszystko z Messengera. I teraz tak, słuchajcie, zanim zacznę, jedna osoba w komentarzu pod ostatnim Q and A napisała tekst, który trochę mnie rozśmieszył, że czy sam sobie przypadkiem <laughs> nie wymyślam tych pytań i, i nie odpowiadam sobie sam na nie. Na co pomyślałem sobie, jaki w tym w ogóle jest, czy jest w tym w ogóle jakikolwiek sens po prostu. To nie ma, nie miałoby w tym momencie najmniejszego sensu robić takich filmów, a i tak piszę w opisie filmu, że albo pytania są spod filmów, albo po prostu z Messengera, kto mi pisze. To wtedy odpowiadam oczywiście na nie w tej serii. A to, że pytań czasami jest mało, a właściwie większość Q and A jest nam mało pytań, no to niestety odcinek wygląda tak, że większość tych pytań niestety jest po prostu z Messengera. I tak to wychodzi. A teraz przechodzimy od razu do pytania. Pierwsze pytanie, czy zagrasz kiedyś w coś innego niż C S G O, chociażby dla rozwoju kanału, bo na razie to już trochę nudzi. Ogólnie tak, sprawę biorąc, to na pewno gdzieś tam czasami, e, w-, znajdują się poboczne serie. Ja już nagrałem, e, nagrałem Sąsiada z Piekła Rodem chyba dwa razy, o ile się nie mylę. Pytają mnie ludzie, czy nagram to po raz trzeci, ale no może i nagram po raz trzeci, ale na pewno nie szybko. Chciałbym, żeby też trochę czasu poszło, żeby to nie było, że co, co trzy miesiące jest ta sama seria, bo to też, e, nie byłoby jakoś sensu w tym. I miałem nagranego jeszcze Ethana Cartera, którego już dwa razy też nagrałem, bo tak chcieliście. Bo były te już pytania nawet, nie wiem czy pod filmami, ale na pewno tam mnie pytali kumple, czy nie nagram tego po raz kolejny, a też doszli później też nowi widzowie, to pomyślałem sobie, czemu nie, można nagrać. Jeżeli miałbym to też nagrywać po raz kolejny, to można by było, ale też no już jak będzie więcej subskrypcji, myślę, że wtedy będzie miało to większy sens. E, a jeżeli chodzi o właśnie tego, mm, o to, że trochę to nudzi, no może jednych nudzi, a drugich znowu nie nudzi i czekają na kolejne odcinki z tego. I tak samo słuchajcie, tak jak m-, przykładowo mówię teraz, Mervo ci i też inni youtuberzy, no nie będę tego wymawiał, ale między innymi Mervo nagrywam cały czas te C S A, no i to jest u niego tak jakby też, e, powiedzmy stała seria, tak? E, także no nie wiem, czy kogoś to nudzi, może jak gdyby, gdyby ktoś nagrywał odcinki, e, że jest w Silverze i nie umie z niego wyjść już załóżmy sześć lat i cały czas jest w Sil-, w Silverze jeden i cały czas w tej samej randze, to gdzieś tam może to nudzić, no ale Ja już awansowałem tutaj, tu jest gdzieś tam kałach na skrzydłowym, tu gdzieś, ja jeszcze tam siedzę w Silverze pięć na turnieju. A wcześniej miałem Golda dwa, ale niestety tak to jest, że spadło się z rangi. No ale nie wiem, czy kogokolwiek to nudzi, ja wiem, że jest dużo osób, których to nie nudzi, a wyświetlenia są jakie są. No po prostu zasięgi czasami spadają na tym YouTubie, no tak po prostu już jest. Tak to już jest niestety. I teraz tak, drugie pytanie. Czy zarabiasz już na YouTubie? Jeszcze nie. Jeszcze trochę brakuje do tego, <laughs> ale może w tym roku jak się uda. Zobaczymy. Trzecie pytanie. Jaką szkołę masz skończoną? Technikum, liceum czy co? Ja mam skończone technikum. Czwarte pytanie. Czy jest ciężko robić ci codziennie odcinek? Nie do końca, bo jak robię na zapas w weekend, a najczęściej robię w weekendy na, na zapas filmy, to w tym momencie nie jest. Wystarczy, że po prostu codziennie wrzucę jakiś odcinek, no i w tym momencie daily się robi, także dla mnie robienie daily nie jest ciężkie, no ale i tak może nadejść taki dzień, w którym <laughs> materiału może zabraknąć. No. Zdarza się. Ja na razie mam daily od dwudziestego ósmego chyba listopada, o ile się teraz nie mylę. O ile się nie mylę, to tak jakoś mniej więcej już będzie. Także pełne, pełne dwa miesiące praktycznie już daily jest na kanale. <clears throat> I piąte pytanie. Jaki był twój ulubiony przedmiot w szkole? Mój ulubiony przedmiot w szkole, o, no raczej W F można powiedzieć. Raczej W F, tak jak właściwie większości ludzi. Um, ulubiony przedmiot był. Szóste pytanie. Gdybyś miał wybór nauczyć się między językami, między językiem francuskim a włoskim, to jaki język wybrałbyś? Zdecydowanie francuski. Siódme pytanie. Czy masz Instagram? Mam Instagram od niedawna, właściwie chyba od początku tego roku. Marc, jakby ktoś chciał dodać, to zapraszam. Marcelo dziewięć dziewięć sto. To jest mój nick na Instagramie. Ósme pytanie. Grasz w gry planszowe? Powiem szczerze wam, bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Raz na jakieś, raz na jakiś czas. Bardzo rzadko, prawie w ogóle nie spędzam przy tym czasu. Dziewiąte. Czy masz kubek z klubu z Anglii, Włoch i Francji? Tutaj sobie ogólnie przygotowałem dwa kubki, bo tutaj mam tylko i wyłącznie z Anglii, jeśli chodzi o te kluby z Włoch i z Francji nie mam. Tutaj mam, nie wiem, czy dobrze wam pokażę, jak nie, to sorry, tutaj mam z Liverpoolu kubek.
I, i jeszcze z Chelsea mam kubek. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo teraz nie jestem pewny. Jak nie, to sorry. Kolekcja idzie w ten sposób. <laughs> Może dobrze pokazuje, może nie. Nie wiem. Jak nie, to sorry. Ale myślę też o, oczywiście nad zakupem też z innych klubów zagranicznych. Ja te ogólnie kubki kupowałem, niektóre nad morzem, niektóre też w Wiśle czy w Ustroniu, gdzie jakoś tak, chyba tu, chyba w Wiśle mi się wydaje, teraz nie jestem pewny, ale chyba to, tak, to była Wisła. Tak, tam kupowałem kubki, niektóre, a tak większość to nad morzem gdzieś tam się trafiały. I dziesiąte, ostatnie pytanie, czy używasz aplikacji Żabki, Lidl Plus i tak dalej? Mam kilka tych aplikacji, mam Żabki, na Żabsony mam Lidl Plus, mam też, no nie będę już tam wymieniał, te, te McDonaldy i tak dalej, niektóre tam aplikacje używam. Są one moim zdaniem przydatne. Zawsze coś tam, jakieś punkty się trafiają i fajne nagrody idzie tam mieć, fajne. Albo po prostu zakupy poprzez te punkty, tak jakby. No i słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy, a właściwie nie komentarze, a pytania. Do następnego Q and A. Także widzimy się w następnych filmach. Siemka.